Piątek. Chyba czwarty dzisiaj. Chodzi mi po głowie kręcenie vlogów. Tak prawdę mówiąc, od końca zeszłego roku, od czerwca, chodzi mi po głowie kręcenie vlogów. Nie wiem. Zobaczymy. Filmów nakręciłem całą masę, ale na zasadzie vlogów, aby to działało, to nie. Zobaczymy. Jeżeli to zrealizuję, to będzie pierwszy. Mało kto o tym wie, ale tutaj w podziemiach tunelu właśnie przy Dworcu Zachodnim w czasie II wojny światowej zagazowano parę tysięcy ludzi. Tutaj te wejścia były zamknięte. Do tej pory na górze można odnaleźć rury kanalizacyjne, jakby pozostałości urządzeń, które doprowadzały gaz tutaj do tego miejsca. Kiepskim rozwiązaniem w tym miejscu jest to, że trzeba zejść z roweru i przeprowadzić go pod przejściem.
I przejeżdżamy obok jednego z najstarszych klubów studenckich w Warszawie. Oczywiście Stodoła. Grafik występów na ten rok. Było się, było się. Na Kulcie niezliczoną ilość razy. T-Love. Cookies, czyli konkretnie pierwsi, ale to jeszcze wtedy, kiedy Cookies był normalny. Co jeszcze? No było tego naprawdę bardzo dużo. Lady Pank, Perfect. Cały szereg, lata 90., później już w nowym wieku. W tej chwili to chodzenie na koncerty już nie ma takiego wymiaru jak kiedyś. Nie wiem. Nie bawi mnie to. Tak powiem, stało się to jakoś takie zbyt, zbyt powszednie. A tutaj w Stodole, ciekawostka, w 97 roku, kiedy był koncert Dżemu i wokalistą był wtedy Jacek Dewódzki, udało mi się posiedzieć przy stoliku z Adamem Otrębą. To był 97 rok. I z wokalistą Oddziału Zamkniętego, nie pamiętam jego nazwiska w tej chwili, solista, gitarzysta Oddziału Zamkniętego. No niestety nie przypomnę sobie. Po prostu piliśmy piwo. Coś niesamowitego. To jak gdyby nigdy nic, my się nie znaliśmy kompletnie wcześniej. I powoli się zbliżamy do... Ale zaraz, bo mamy jechać w konkretne przecież miejsce. To ja nie mogę tędy przejechać. No właśnie, bo nie wiecie, gdzie jadę. Zaraz zobaczycie. Zaraz zobaczycie. Stara, poczciwa warszawianka. Tutaj w zasadzie niewiele się zmieniło w ostatnich latach.
Zawsze mnie zastanawiał ten plac tutaj pusty. On jest taki od ponad 20 lat, odkąd pamiętam. Zawsze. 20 lat temu nie było tego budynku. To była ściana jednolita, o którą można było obijać piłkę. No, co będziemy szli? Trzeba siadać. Będzie szybciej. Główne korty na Warszawiance są bardzo ładnie położone. Mam nadzieję, że ścianka treningowa będzie wolna, a później jest kort zamówiony. No piłkę słychać. Tutaj trenowała Iga Świątek. Jeszcze jako dziecko, przypuszczam, około 10-15 lat temu na pewno już tutaj latała z rakietą. Można się dołączyć? Tak? Dzięki. To jest jedna osoba tylko. Tak więc zobaczymy, jak będzie z vlogami. Są mistrzowie kręcenia vlogów, którzy potrafią kręcić film około 10 po zmontowaniu, około 10-15 minutowy każdego dnia.
Nie zamach, jak już piłka jest przy człowieku. Z głowy. Jak gracz będzie zgłosił, to będzie odbijał 200 na godzinę, nie ma szans go złapać. Musisz być gotowa, czyli już sobie przygotuj rakietę, już rakieta i uderzysz.
Zobacz, gdzie jest siatka.
Piękna pogoda na tenisa. Polecam, szczególnie warszawiankę. Naprawdę nie ma tłumów praktycznie rzecz biorąc. Na ściance jest tylko troszeczkę ludzi, ale to można się bez problemu pogodzić. A na kortach naprawdę niewiele. Tutaj na obok tylko dwa korty zajęte. Ten praktycznie jest w zasadzie cały pusty. No. Dobra. To koniec na dzisiaj. Ta rakieta ma 19 lat. Głównie warszawianka przez kilka lat. A później przeniosłem się na jakiś czas do klubu sportowego Gwardia. Tam też bardzo fajnie się trenuje w tenisa. A później skupiłem się głównie na ściance, na Szczęśliwicach. Od niedawna z powrotem przychodzę tutaj na Warszawiankę. Jakiś sentyment tego miejsca pozostał. Także tyle. Zobaczymy. Być może to, co nagrałem, będzie uważane jako, nie wiem, pierwszy vlog, załóż wiersz. Zobaczymy. Zastanowimy się jeszcze nad tym. Zobaczymy, co wyjdzie w montażu. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, do zobaczenia. Aha, miłego weekendu.